Sprawdźcie, czy jest pro. Dzisiaj na prośbę jednego z naszych klientów przyjrzymy się obudowie Phanteks Enthoo 719 z naszej platformy testowej. Na początek podstawowa specyfikacja, którą znajdziecie bez problemu na stronie producenta czy na stronie naszego sklepu. Jeżeli podobają się Wam nasze testy i filmy, zostawcie łapki w górę, piszcie w komentarzach i gorąco Was zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału. Wiele to dla nas znaczy i wszystkim Wam za to bardzo dziękujemy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to rozmiar tej obudowy. Mamy do czynienia z dużą konstrukcją o wymiarach 570 na 595 i szeroką na 240 mm oraz to, że obudowa nie posiada ani jednego wentylatora w zestawie. Jeżeli chodzi o to, co mamy na zewnątrz, to dość mocno zabudowany przedni oraz górny panel. Ale bez obaw, otwory wentylacyjne też są sporych rozmiarów. Jeżeli kogoś przeraża zabudowany przedni oraz górny panel, to jest też na rynku Enthoo Pro 2, który na panelach ma siateczkę mesh. Na przodzie pod klapką znajdziemy pełen komplet złącz, a przycisk Power został umieszczony na górze. Oczywiście obudowa posiada pełen komplet filtrów przeciwkurzowych, a dostęp do nich jest bardzo wygodny. Wystarczy po prostu zsunąć przedni oraz górny panel. Nie brakuje również oczywiście filtrów na panelu bocznym z drugiej strony obudowy. 8 slotów na karty rozszerzeń oraz przewidziany montaż wertykalny nawet 3-slotowej karty graficznej, a pod miejscem na płytę główną znajdziemy osobną komorę na zasilacz. Co ciekawe, na komorze zasilacza możemy postawić drugi system w formacie Mini ITX, ale tutaj uwaga! Jeżeli interesuje Was takie rozwiązanie, to musicie wyposażyć się w odpowiedni zasilacz Phanteks Revolt X z odpowiednią ilością przewodów do zasilenia dwóch systemów jednocześnie. W tym samym miejscu równie dobrze możecie zamontować zasilacz, jeżeli chcecie go wyeksponować i też trochę bardziej wypełnić wnętrze obudowy. Enthoo 719 oferuje niemal nieograniczone możliwości montażu podzespołów. Na karty graficzne przewidziano do 503, a na chłodzenia procesorów do 195 mm. Zmieścicie więc wszystko, co dostępne na rynku. Jeżeli ktoś korzysta z wielu dysków, to może tutaj zamontować do 12 dysków 3,5 cala, przy czym razem z obudową otrzymujemy tylko 4 kieszenie.
Phanteks podaje, że dysków 2,5 cala można zamontować 11 sztuk, natomiast w rzeczywistości można zamontować ich aż 15. 3 dyski 2,5 cala możemy zamontować z tyłu obudowy. 8 dysków montujemy na panelu bocznym, a dodatkowe 4 dyski możemy jeszcze zamontować w kieszeniach 3,5 cala, które to później montujemy na spodzie obudowy. Jak już wiecie, obudowa nie posiada w zestawie żadnych wentylatorów, ale możecie zamontować w niej aż 15 wentylatorów 120 bądź 8 wentylatorów 140 mm. Jeżeli ktoś szuka obudowy pod rozbudowanego custom loopa, to wybór Enthoo może okazać się strzałem w dziesiątkę. Na górze oraz na dole obudowy chłodnice do 360 mm, a na przodzie oraz na boku obudowy nawet do 480 mm. Przy czym jedna uwaga. Chłodnice 280 oraz 420 zamontujecie tylko na przodzie obudowy. W obudowie jest też mały akcent dla wielbicieli wielokolorowego podświetlenia. Paski ARGB umieszczone zostały na komorze zasilacza oraz na zewnątrz i dają one bardzo subtelne i miłe dla oka podświetlenie. Podświetleniem tym możemy sterować zarówno z poziomu oprogramowania płyty głównej, jak i również za pomocą przycisków na przednim panelu. Czas i pora na jakiś test. Testy wykonaliśmy w trzech wariantach. Pierwszy z nich to wariant bez zamontowanych wentylatorów. Drugi z zamontowanymi 11 wentylatorami w pełnym RPM i ostatni wariant przy normalizacji hałasu do 39 dB. Phanteks 719 będzie bez wątpienia dobrym wyborem, jeżeli ktoś stawia na stację roboczą z wieloma dyskami. Jeżeli ktoś planuje rozbudowany układ chłodzenia cieczą, bądź jeżeli ktoś chce mieć w jednej obudowie dwa osobne systemy. Ilość możliwych konfiguracji w tej obudowie jest praktycznie nieograniczona. Pomieści ona w sobie praktycznie wszystko. Enthoo 719 w naszej platformie testowej nie ma lekko, ale póki co jesteśmy z niej bardzo zadowoleni i chyba tak już zostanie do końca. Jeżeli zdecydujecie się na tą obudowę, to możecie być pewni, że posłuży ona Wam przez długie lata i zbudujecie w niej niejedną wymarzoną konfigurację. Na dziś to tyle. Widzimy się niebawem przy kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.